Paweł Dudziński, prezes Ostrowskiego Towarzystwa Szachowego, wydał kolejną książkę, choć tak jak pierwsza dotyczy szachów, jest raczej opisem ludzi i ich przygód z tą królewską grą. Podczas spotkania promującego publikację pojawiły się figury, nie tylko szachowe.
Co było inspiracją do napisania kolejnej publikacji związanej z ostrowskimi szachami? Paweł Dudziński przyznał, że miał do czynienia z książkami profesora Tadeusza Wolszy, który wydał Słownik biograficzny szachistów polskich i tak powstał Słownik biograficzny szachistów ostrowskich.
Racji, że napisałem historię szachów na ziemi ostrowskiej, opisującą ogólnie życie klubowe w naszym mieście od powstania pierwszych klubów aż do czasów współczesnych, no to postanowiłem, podobnie jak profesor Wolsza, napisać książkę, w której opisane byłyby biografie ostrowskich szachistów.
Bohaterami biogramów są przede wszystkim osoby żyjące, w których życiorysach zarówno szachy, jak i Ostrów Wielkopolski mają swoją stałą, ugruntowaną pozycję.
Co dla Pani znaczy mm, zamieszczenie Pani biografii w książce?
Jest to dla mnie na pewno wyróżnienie, gdyż są tam opisane moje osiągnięcia szachowe i cały życiorys szachowy. Jak się nauczyłam grać, kto mnie uczył.
W książce do głosu dochodzą wątki osobiste i zawodowe bohaterów. Praca nad publikacją trwała osiem miesięcy.
Bohaterowie książek to szachiści powiązani z Ostrowem, absolwenci szkół ostrowskich, którzy nawet wyjechali później do innych miast, jednak jakieś związki z Ostrowem mieli. I osoby na wysokich stanowiskach, mamy generała, generała Glabisza i na niższych stanowiskach urzędnicy.
Ta książka typowo się wiąże z naszym regionem, a ponadto wiąże się z naszym patronem Stefanem Rowińskim, który był doskonałym szachistą, czego e, przykładem jest pomnik ostrowski, gdzie na stoliku leżą szachy i zaprasza prze, przechodzących.
Słownik biograficzny szachistów ostrowskich to zbiór sześćdziesięciu czterech biogramów. Ta liczba nie jest jednak przypadkowa. Tyle właśnie pól ma tradycyjna szachownica.